Just because no one's ever caught one doesn't mean they're not real.
That is very true, but perhaps they don't wish to be found. I've heard they're rather fierce.
Yeti only look fierce. They probably don't like being so cold all the time. I shouldn't like it either.
You never have to be cold, my Lara, if you don't want to be.
Look!
Henry, what's happened?
Lady Croft, please stay seated.
Mayday, mayday! This is Bravo Tango 229er. We've lost our port side engine. Trying to get cross feeds open.
Are we going to crash?
Starboard engine non-responsive.
Not unless it's absolutely necessary.
Stabilizer jam, kicking rudder, losing altitude. We're going full nose down!
Close your eyes, darling.
I don't want to close my eyes.
You know, I think you forgot your climbing gear on purpose.
What would give you that idea? Really, Zip, it's like going up a set of stairs, only far less boring.
Yeah? Well, I want to throw up every time you look down. Hey, Alistair's back. Grab a headset.
Back so soon? From Florence, wasn't it?
Decided on Genoa at the last minute. My dissertation will never see daylight at this rate, but never mind that. What are you doing in Bolivia?
Ascending. Alistair, meet Tiwanaku. She's a lovely pre-Incan civilization, currently in ruins.
Delighted.
I've been looking for certain artifacts.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest pierwszy odcinek Tomb Raider Legend.
Well, for some time. And an old friend working in La Paz has tipped me off about a rather promising rumor.
Wychodzi na to, że zrobiłem delikatnie nie po kolei, czyli powinienem zacząć od
What sort of artifacts?
An ornate stone dais, among other things.
tej części gry, dopiero potem Anniversary, jeżeli chodzi o kolejność wychodzenia gier z tej serii.
A big rock, and she won't say why.
Oh, well, where would the suspense be otherwise?
Ale dobrze zrobiłem, jeżeli chodzi
chronologię, jeżeli chodzi o czasową, dlatego że to jest jako kontynuacja dziejów z jedynki, powiedzmy, coś takiego. Nawiązuje to do pierwszych części Tomb Raidera.
Ah, that was lovely.
Jest to siódma część, jeżeli chodzi o główną serię.
Do me a favor and check your PDA.
Było to produkowane jako siódma część serii, ale zapoczątkowało to nową trylogię, trylogię Legend.
It still works, if that's what you're wondering.
Cool. They said it was waterproof.
W sumie mogło to mnie zastanowić w momencie, kiedy to nie jest trylogia Anniversary, tylko trylogia Legend.
You should be able to swim with it, no problem. Unless you eat it. Then you'll have to wait an hour.
No coś nie pomyśliłem. No ale co już zrobić? No nic się już nie zrobi, no trzeba po prostu cisnąć, tak. Trzeba po prostu to bardzo ładnie i zwinnie przejść. Generalnie <laughs> włączyłem sobie gierkę na testy najpierw, zanim zacząłem nagrywać. I spędziłem przy niej półtorej godziny. Miało być 20 minut, żeby sobie delikatnie przejść. Wyszło, że przeszedłem dwa chaptery. Gierka ma 8 chapterów generalnie, sprawdziłem. Tak. Tak, żeby nie było z tym problemów, pokazuje nam, jeżeli chodzi o trasę, na początku na przykład właśnie takiego skoku, czyli ala taka przygodóweczka stara.
Careful!
Dodatkowo mamy opcję właśnie tak jak w Mirror's Edge'u
Deep breath, Sip. This'll be a long trip otherwise.
I forgot you were such an optimist.
sprawdzenia po prostu kierunku misji, co mnie bardzo zadowala. Nie da się biegać po ścianach niestety jak w Mirror's Edge'u, co już próbowałem uskuteczniać. Generalnie gierka bardzo przyjemna, moim zdaniem nawet bardziej niż Anniversary, jeżeli chodzi o sposób, ale to może dlatego, że się nauczyłem skakać trochę w Anniversary, może bym miał z tym jakiś większy problem, ale generalnie dla mnie jak najbardziej.
That was too close.
Cutscenek nie oglądałem, od razu wam powiem, to co mogłem, to przewijałem.
Copy. I'm here, but I don't see no climber. Yeah, well, I can't shoot on sight if I can't see nobody.
I oczywiście polskie napisy udało mi się ogarnąć.
Got worked up thinking I could put someone down today.
Do Legend i do Anniversary jest możliwość pobrania po prostu powiedzmy takiego spolszczenia, które tak naprawdę wymienia 99% plików gry.
Now there's nothing. He owes me one. Hell yeah, I'll tell Rutland myself. You know it. Give him the radio.
Jeżeli chodzi o całą resztę, to jeżeli chodzi o Underworlda, który również jest
Any idea who he is or who he works for?
I haven't the foggiest.
taka gra Tomb Raider Underworld bodajże, to
He's deliberately unremarkable.
Is that good or bad?
niestety do niej nie ma spolszczenia takiego, czyli trzeba pobrać po prostu grę z torrentów.
It's deliberate, which isn't good.
Jeżeli macie, ja mam na Steamie zakupioną grę, prawda? Ale nie ma polskiej wersji językowej, a mi chodzi o to, żebyście wy mogli to oglądać. To samo chyba powiedziałem w portalu, że jeżeli będę cokolwiek robić takiego, to chcę, żebyście wy mieli polską wersję językową, bo mi tam już wsio ryba, czy to jest po angielsku, czy to jest po polsku. Ja gram, bo gram dla gameplayu w sumie. Po to, żeby pograć, żeby pogadać sobie do mikrofonu, kamery, pogadać do was. No. Się w sumie zastanawiam. Wczoraj nagrywałem ostatni odcinek Portalu, co nie? I tak się zastanawiam, bo wczoraj powiedziałem takie, no, nagramy, bo live od pewnie maja, albo tam kiedyś, nie pamiętam co powiedziałem, ale że na pewno od maja planuję po 2 odcinki dziennie.
Swear to God. So what? You jumped out and started swinging? Yeah, sort of danced around, screamed
Yelling, whatever. Yeah? Well, I would have kicked the hell out of
Musiałbym sprawdzić, co dokładnie pierdzielnąłem, jeżeli chodzi o...
Yeah, whatever, man.
Nagrywałem to przed pracą wczoraj, więc się nie dziwcie, że napierdzieliłem głupot,
Are these guys?
The question is, why go to this much trouble to guard some ruins?
z których będę się musiał później wywiązywać. Z tego, co już sobie tak powiedziałem od niechcenia. <laughs> Bo taką miałem pierońską ochotę grać w Portala. Teoretycznie miałem. Bo chciałem sobie powtórzyć Portala, no ale może nie tak szybko. Pojedynczo bym go... Na pewno pojedynczo wolę go przechodzić. Czyli za dwójeczkę troszeczkę poczekacie. I na Mela. I tak ma stosunkowo mało wyświetleń, tak samo jak ostatnie odcinki Portala i My Mirror's idzie. No ale z tym nic nie zrobię akurat. Nie mam co z tym zrobić inaczej. No. Więc tak. Ajajaj, nie mogłaś. Nie mogłaś, naprawdę. Dobra, to szybko się robi. Luzik. Bęk, bęk, bęk. No. Mogła się złapać, by było szybciej nieco, no ale tak. No trudno się mówi, trzeba po prostu jeszcze raz chwilę poskakać jak małpa. W inny sposób. Tu, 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 tu. Naprawdę brakuje mi skakania trochę, biegania po ścianach jak w Mirror's Edge'u. To by było też trochę przyjemne, jeżeli chodzi o Tomb Raidera. No ale że tego nie ma, no to jakoś da się to przeżyć raczej. Miejmy taką nadzieję. Tak patrzę sobie jeszcze tak po drodze, czy czegoś nie ominąłem. Czy coś by mi się nie przydało.
Isn't she beautiful? I'm falling in love all over again.
You say that to all the ruins.
I'm a terribly lucky girl. And here come the bloody tourists to spoil it all.
Your cam doesn't pick up detail that small. What do you see?
Men with guns. Mercenaries by the look of them.
What are they doing there?
Getting into trouble.
No. Więc tak. Ciekawie to wygląda. Nie ukrywajmy. Ta gra jest grą ciekawą.
Bu, bu. Dobra, zdobyliśmy kolejną znajdźkę. Ciebie się szybko pozbędziemy, ciebie również. No nie ukrywaj się tam za kolegą. Tylko dawaj na solo. Brr. Nie mieliście czegoś ciekawego. Seriously. U, tak nokautować Larę? Tak? Taki z ciebie kobieciarz? <laughs> Dawaj za to swoją broń. Przyda mi się zaraz. Właśnie od tamtych dwóch facetów liczyłem na broń, żeby dalej się bawić, no ale niestety nic mi nie chcieli dać. Dobra, tutaj to pójdzie szybko. I huśtawio, huśtawio. Te liany wyglądają trochę może słabo, no ale co zrobić. I powiedziałem już, 1 stycznia był Tomb Raider, 1 lutego jest Tomb Raider, to co będzie? Przez cały rok? Cały rok Tomb Raidera, nie jestem pewien, ile ma Tomb Raider części, więc... No. Dobra, wolę zdecydowanie tą broń. Jest dużo fajniejsza, cieszę się, że nie postraciłem amunicji jakoś głupio. Czy potraciłem? Ile bym musiał powtórzyć? Za dużo. Nie schodzę po tamtą część. O, jeszcze 30 dostałem, spoko. No tam jeszcze na dole coś widziałem, jeżeli dobrze widziałem, to coś jest. No ale dobra. Skakuj, Lara. W ten sposób coś znajdę ciekawego? Nie wydaje mi się. Ale może jednak... Dobra, chyba nie. Chyba nie. Z tego co kojarzę, to jakiś Tomb Raider był przeniesiony nawet do Mine'a. Będę chciał sprawdzić jaki. To może sobie też zagramy Minecraft Tomb Raider.
Glad you're on your toes.
It's a useful survival skill.
Dobra, to jest fajne akurat.
What's all this stuff for?
O.
Moving heavy materials deeper into the mountain, probably.
Lara tutaj.
Sometimes ancient builders had to tunnel around hard rock deposits.
<laughs> W ogóle nie wiem, czy mam odpalić. Podczas grzebania w ustawieniach w pewnym momencie znalazłem po prostu takie bo na początku mi to zrobiło w relacji 4:3 rozciągnięte do mojej rozdzielczości monitora, co nie? Nie ukrywajmy, że tak to też się potrafi robić. I właśnie mniej więcej w ten sposób miałem to ustawione, tak? I Lara wygląda tak fajnie. <laughs> Już się bałem, że to tak jest. Potem znalazłem, że no trzeba zaznaczyć, że ma się ekran panoramiczny i wtedy to będzie działać. To co zrobiłem, ustawiłem ten ekran panoramiczny, jak widzicie ładnie działa. Wyłączyłem podgląd na OBS-ie, nie widzę, co się dzieje na podglądzie właśnie, bo karta graficzna mi nie wyrabia nagrywając. Dosłownie. No ja się nie dziwię, 960 KMK. Raczej wiecie, co się szykuje. Ci spostrzegawczy raczej wiedzą, ja mogę o tym w sumie mówić, tak pewnie nikt do tego momentu nie dotrwał. Dobra, pamiętam jak się robi uniki, no pamiętam, pamiętam. Umieranie koteczków też nie jest jakieś za najfajniejsze.
Why predators attack prey larger than themselves is a mystery.
And a pity.
Bęk. Teraz ta skrzynka.
Is that a skull of a monkey or a person?
Delikatnie wykorzystam to, że jednak przegrałem te półtorej godziny, wiecie? Żeby to jak najbardziej przyspieszyć, żeby ten odcinek jakoś fajnie wyglądał, a to jest chyba jedyny odcinek, który będzie miał cały chapter w sobie, wiecie? Nie ukrywajmy tego. Wątpię, żeby następne odcinki miały całe chaptery w sobie. Bang, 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 zanim coś się stanie z tamtą kostką. I lecimy dalej. Mało zostało. To jest akurat dosyć krótki chapter.
Looks like you're going forward.
Drugi jest dłuższy, jest ich 8.
Yes, but how?
With patience and persistence.
Spodziewajcie się 15 odcinków minimum. Znając moje szczęście. Chociaż nie wiem, czy drugi chapter mi szybciej nie pójdzie, skoro też go znam. O tyle, o ile. To nie jestem pewien, czy to naprawdę w jakiś sposób mi już nie pójdzie.
Someone picked an unfortunate place to hunt.
Okej. Koteczek pozbawiony głowy. Przerzućmy już sobie tą skrzynkę. Mniej więcej w tym momencie chodzi o to, żeby tego użyć w postaci wyrzutni. W postaci procy, co ja mówię.
W postaci tej katapulty. Katapulta do skrzynek, bo nie mamy jak ich wprowadzić na górę w normalny sposób, to musimy je wprowadzić właśnie w sposób taki awanturniczy. Musimy je po prostu wrzucić sobie na to. Takiego stopnia, żeby to nie spadło. Później to sobie poustawiać. Bęk. No, Lara generalnie jest cięższa niż taka full metal skrzynka. Bo wątpię, żeby to było drewno. W jakimkolwiek rodzaju drewno aż tak lekkie nie jest. Chociaż nie, drewno no też jest ciężkie, nie ukrywajmy. Drewno w każdym rodzaju również jest ciężkie.
Man, this place is weird and complicated.
It probably wasn't so back when it was fully furnished. We're looking at the stripped-down version of what's left 1,000 years later.
A, ja sam tu nie zebrałem relikwii jeszcze. Tutaj jest w miarę nisko relikwia do zebrania. Bęk, bęk, bęk. To jest chyba jeszcze brąz. Nie wiem. Zobaczymy w ogóle, ile relikwii. Dlaczego to zbieram? Bo są ubrania w Tomb Raiderze. Można je wymieniać. W Anniversary też było. Dowiedziałem się o tym, zanim skończyłem. Miałem przebrać Lary dopiero na ostatni odcinek, tak żeby było miło, wesoło. Co zrobił Maciej? Zapomniałem przebrać na ostatni odcinek. <laughs> Zapomniałem o tej opcji dosłownie. Siadam do nagrania odcinka. Coś miałem zrobić. Nie pamiętam. <laughs> Mniej więcej tak wyglądały... Serio, tak mniej więcej to wyglądało przy ostatnim odcinku. Zapomniałem dosłownie na ostatni odcinek, że coś takiego miało miejsce. Że miałem jakiś tam swój zamysł na odcinek, miałem ją przebrać w ogóle w mis mokrego podkoszulka, tak jak to zawsze mawiam. Biegnij, Lara! Biegnij! Tak. Przewrót w tył, przewrót, salto. A jak mógłbym zdobyć tę relikwię? Może będzie później do niej dostęp w jakiś
You in one piece?
And still breathing, yes.
sposób. Czy jest na to szansa? Oczywiście, że jest jakaś na to szansa.
Dobra, nie chcę tracić za dużo amunicji na ciebie. Dobra, raz mnie pochytrałeś, no ale bez przesady też. Dobra. Chce mi się iść po relikwie? Dobra, no powiedzmy, że mi się chce.
It's the center of the evil Cobrak Empire.
None of this appears in any of the literature, but I'd say they're ceremonial in nature.
If that's the case, it's not a ceremony I'm keen on witnessing.
No powiedzmy, że mi się chce. Zrobimy to o tak. No, coś nie poszło. <laughs> Dobra, zróbmy to tak, jakbyśmy szli normalnie do wyjścia. Może w ten sposób to zadziała. No oczywiście, że w ten sposób to zadziała. Tu jest jakaś srebrna relikwia. Okej, no i teraz możemy pójść dalej. <laughs> Nie chciało mi się po nią iść, seryjnie. Ja nigdy nie poszedłem po nią. Nie poszedłem, bo wcześniej nawet nie widziałem. Dobra, dobrze, że to jest końcówka. Bo bym się chyba sam na siebie wkurzył. Biegiem, biegiem Lara. Biegiem, biegiem Lara. Du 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 du.
Lara, have you found anything for the fire? Lara, what are you... Oh, no, get back! Good Lord, what is it?
There's something in the light.
Stay here. What? Who are you? What? What about my daughter? You stay away from her. She meant no harm.
What's happening, Mother? Who's there? Mother? Mother!
Hold your fire! Lara Croft! I've been hoping I'd get to meet you. At ease. We're just gonna talk.
I'm listening.
Maybe you found a piece of this. Is this what led you here?
Where did you find that?
It doesn't matter. What's important is what it does. Do you know?
What I know is my business.
So you don't then, and that means you don't have a piece. Amanda said you were sloppy. You should have paid more attention in Paraiso.
Amanda? Amanda's dead. What the hell do you know about Paraiso?
We're done talking.
Okej. To jest fragment interaktywny, który widzę, że bardzo nie lubi mnie. Bęk, bęk. Zmieniliśmy broń. Okej. No i lecimy po prostu w taki sposób na szybkiego. Bęk, bęk, bęk. Pozbierałbym od nich amunicję, będzie na później.
Już te pistoleciki starczą. Nie wiem w końcu, czy powiedziałem
There is more than one.
o tym, że mamy rok Tomb Raidera w takim razie.
Father, you were right.
1 stycznia, 1 luty, 1 marca, 1 kwietnia.
Keep yourselves caffeinated, lads. We've some work ahead of us.
1 kwietnia może...
Means we're still alive.
Dobra, nieważne. <laughs> Nie będę zdradzać moich planów. <laughs> I tak oto zakończyliśmy pierwszy chapter Tomb Raider Legend. Zobaczymy się w następnym odcinku. Przerywniki, biografie, modele obiektów zdobyliśmy, czyli zdobyłem więcej niż zwykle, niż za pierwszym podejściem. Odblokowano próbę czasową. Okej. No to Co? Ile tego było? No tą jedną srebrną to wiem gdzie. Nie wiem nawet, jak ją powinienem zdobyć. Tego nie ukrywajmy. Nie wiem. Pewnie jakoś tam się można było cofnąć. Ale reszta? What the fuck? 3 brązowe, złota i 3 srebrne jeszcze są gdzieś poukrywane. Oż ty. Dobra, nie będę robić tego na maksa, tak jak powiedziałem. Gierka jak najbardziej mi się podoba, <laughs> będę chciał ją przejść. Historia też mnie bardzo ciekawi. Bardzo. Od końca drugiego chaptera od razu powiem. W ogóle nie znam. A tak, no to co się nie dało przewinąć, no to nie dało się przewinąć, więc mam troszeczkę historii z nami. Jestem naprawdę zainteresowany. Tym bardziej tym, co teraz widzieliśmy na odcinku, tymi cutscenkami, które dało się przewinąć. Jestem jak najbardziej zainteresowany tą historią. O co chodzi z Amandą? Co się stało z matką Lary? Z paną Lady Croft? Co doprowadziło do tego wypadku samolotowego? I o co chodzi z tym mieczem? <laughs> No. Dobra. Dzięki wam za oglądanie. Cześć i czołem!